Cześć widzowie, dzisiaj nagrywamy armię nubków, żeby zniszczyć z mojego miasta tego nubka okropnego. Kolejny film z tego, widzowie.
Wczoraj mi Lesia, a on mówi, to tu za Sewerynki i zawsze papieroski.
To nagrywamy. Dzisiaj jesteśmy zieloną drużyną, zobaczcie, zielone!
Ja mówię, jakie papierosy? Ja to zabrałeś wczoraj. Mówię, przecież mówiłem, że jutro oddam, kurwa, przecież oddałem, tak?
Robimy!
A już paragon miałem przygotowany, wiesz, że ona wszystko jak taka, kurwa, książka pisze, nie?
Dobra, idziemy tutaj, widzowie.
No.
Mówię, przecież oddałem, już mówiłem, kurwa, wczoraj, że jutro oddam, tak?
Idziemy tutaj, widzowie, żeby kupić sobie tych takich żołnierzy, prawda?
Tak jak ostatnio. Dobra, to to stało ten palce
Tutaj już możemy teraz kupić, okej.
No nie wiedziałam, że w drugim jesteś.
Mamy swoich żołnierzy.
No tak, oddałeś? No. No co to kurwa?
Okej, widzowie, teraz co możemy tutaj zrobić?
Papierosy
Chyba ukończone wszystko. To wiem, to możemy zrobić.
Jezu, ja tu nic nie mogę znaleźć, kurwa!
Co szukasz?
Sapkę!
Ja ci tą kurtkę wyprałam tam w środku rękawiczki były.
Okej, widzowie, tutaj najlepszy nubek.
No, zobaczę.
Której?
To jest, widzowie, najlepszy nubek.
Nie wiem, gdzie Daria je dała.
Patrzcie.
Tu tu jakaś czapka gdzie jest, tak mi kupiłaś, kochany.
Najlepszy.
No, komuś kurwa.
Nubebebek. Najlepszy.
Czapka z daszkiem! Takie urządzenie. Słoneczne.
Aha, teraz Majka, tak? Daria, gdzie jest czapeczka?
Mój telefon.
Dobra, kurwa, bo zajmij się już się.
Oddaj. Gdzie dałeś mój telefon?
Masz, jest.
Tam gdzieś. No nie wiem teraz.
No i to jak nie wiesz, to po co mi zabierasz? Telefon mamusi znaleźć w tej chwili.
Dałem tak.
Picie mi najdzie.
To szukam.
Nie szukaj, ty mi zabrałeś go. Filip, proszę mi telefon znaleźć.
Widzowie, zaraz wrócę. Okej, okej.
Nie ma tu.
Tu leży, no. No nie.
Strasznie, kurwa.
Co?
Patrzysz przez to okno?
Oh.
Widzowie, nagrywamy dalej.
Jak będziesz podglądał, to podaj.
Dalej, okej. Puszczamy tu naszą armię. Puszczamy rura.
Co się nabijasz ze mnie? Czym się nabijasz ze mnie?
Nie.
Jak nie, jak widzę.
No? Jaką kość?
Jaką kość, mama?
A gdzie to jest?
No leży tu.
Aha. Jaką kość? Ty, a ty o której będziesz w ogóle?
No widzowie, puszczamy. I włączymy sobie tutaj oko na nich, prawda?
To weź mi daj godzinę wcześniej znak.
I będziemy ich śledzić, widzowie. O, mamy. Mamy to, okej.
O której będzie?
Piątej.
Czemu się tu nie nabijacie?
Ja się, zobaczcie, on autem podjedzie.
No przecież wstanę, zdążę wstać.
Okej, widzowie. Idziemy dalej. O, o tam leży nasz, widzimy, tu jest nasz balon zielony, widzicie? Nie, zginął nasz zielony balon.
Idziesz? Idę przecież cicho.
Teraz kolejny, tak, kolejne balony tam lecą, widzicie, widziowie nasze zielone.
Wiesz, no chodź, tu można na na kratki.
Boże! Moja mama ta.
I do okna.
Patrzcie, biją się już widzowie. Mamy.
Będzie przodem.
Bijemy, biją się.
No pewnie.
Widzowie, bijemy się, patrzcie.
Cicho.
U, chyba jest czołgiem. Okej, widzowie, patrzcie, jestem czołgiem.
Wiesz co muszę sobie zrobić?
Mm.
Zanim sobie wymoczę nogi, mam takie długie włosy na palcach.
Dobra, papa.
Muszę je ten... <laughs> Wy, wy... Jak się nazywa?
Wyfłoszkować?
Nie ogolić, tylko...
Wyfłoszkować?
No woskiem wytegować. Filipek, umiesz podnieść rolety, żeby trochę podnieść?
Mhm. Które tą czy tą?
Tą. I tą tutaj balkonową.
Tam to wykonam. Tyle? Okej. O tyle?
O tak ono. I, i tą y, balkonową proszę.
O. Kurczę, tylko nie zwal tej kamery. Widzowie, poczekajcie chwilę. Elo.
O tak ono. No, dziękuję.
Holly znów wchodzi na ten parapet. Chodź. Okej.
Kurde, tu jak zwykle nie ma gdzie usiąść. Przy stole sobie.
No właśnie, jak człowiek.
Jak mówi, że zupa nie smakuje z kubka. Mm.
Zupa z kubka?
<clears throat> Że smakuje fajnie? To jeszcze dzidzi zupa.
Widzowie, kto lubi pić zupę z kubka, to napiszcie w komentarzu. Bo ja nie cierpię z kubka.
Ty w ogóle nie cierpisz.
Ty cicho tam bądź. Słuchajcie, Darli. Barbara.
Zapy- zapytaj się swoich widzów, czy zup nie jedzą.
<laughs> Ale tu śmierdzi.
Jezu, jak to ciężko tak garba wyciągnąć.
Kurde, to u Rosji to jest szał.
Mamy pięćdziesiąt, pięćdziesiąt. Widzowie, wy sobie oglądajcie tutaj. A ja czekam, kiedy... Bo widzowie, napiszcie w komentarzach, jak to będzie pięć zero tutaj.
Jakąś znalazła sobie koleżankę La Firyndę taka sama jak i ona.
pięć zero. Ej, widzowie, bądź chwilę. Widzowie, przypominam wam o łapkach w górę, o subskrybowaniu mojego kanału, Filip. I o też o moim kanale mojego żółwia, który też nagrywa. A dzisiaj też mój żółw nagrywa, pamiętajcie widzowie. Ha. Czekaj. Dobra, widzowie. My czekamy, kiedy nie biją nam tutaj pieniądze. Co jest, widzowie?
To mówi, jeśli pierdki by się napierniczały.
Ej, widziałeś, że się drużyna pobiła w ogóle?
Chyba z cztery na jedną.
No.
W ogóle już nie ginie.
I wyjebał. <laughs> A czekaj, coś mi jeszcze opowiadał tej ze żwirki?
Możemy najeżdżać naszą drużynę, aha.
Jakiej kurwa te żwirki?
Możemy najeżdżać naszą drużynę.
Mówi, że ja się z nią tuliłam. Czy co ona zrobiła wczoraj?
Te żwirki?
No on tak gada.
Ale kto?
No nie wiem, ta dziewczyna w takich kolczykach jakichś.
Oni nas najeżdżają?
Żwirki?
Nie najeżdżają, my po prostu byliśmy królami. My byliśmy królami. Nie wierzę. Ale już nie będziemy królami pewnie zaraz. Bo jedzie czerwona drużyna nubków. Ojej.
Mm.
Charakter.
Rafał mówi, że zatankował za stówę. Bo to siedemnaście... Czekaj, co on powiedział? Stówę?
Widzowie, poczekajcie, bo tam coś mam na górze jeszcze do kupienia. Co mam fajnego? Tak mam. Widziałem. A mam tutaj do kupienia parę nubków do zarabiania. Guzik. Guzik zniszczenia. Okej, to ja chcę. Ja chcę, żeby moja armia najeżdżała. O tych tutaj. Ale.
No zobaczcie, czy, ma, czy moja armia będzie najeżdżała.
No. Halo? Gdzie? Aha. Dobra, to ja dorobię.
Tym, no i tym. Najpierw tutaj.
Dobra. No, no, pa.
Widzowie. Wiecie co? Nagle. No. No, no, o. Na dachu mamy. Dobra, widzowie, dziwne. Widzowie, narzekałem, że nie ma nic do kupienia, a teraz jest do kupienia. I tutaj są do ulepszania.
To co, tiry też mogą tylko do pięćdziesięciu litrów, przecież tiry kurwa ze sto chyba mają, jak nie więcej.
No ale to jest też głupota, bo zatankujesz. Już możesz sobie później jeszcze raz podjechać, co nie?
No.
Dobra, wiecie, gdzie ja jestem? Naprawdę nie wiecie, bo tak się skaryłem czołgu, <laughs> haha, ten czołgu.
Co było?
Gdzie my robimy wyścig teraz na łapkę w górę, tak? No wiem. Dobra. Czy ten... Albo poczekajcie. Czy ten czołg dojeżdżający tam do tego szarego mostu, czy wy zostawiacie łapki w górę? Słuchajcie, już czołg prawie jest. Zobaczymy, kto był szybszy, widzowie. Napiszcie, kto był szybszy. Napiszcie w komentarzach, widzowie, kto był szybszy.
Szybszy.
Trochę przez to. Może widzowie, teraz jakąś inną gierkę nagramy. Teraz już może nagramy hej, hej, hagi, hagi, wagi, wagi, hej, hej, hagi, hagi, wagi, wagi. O, co widzowie? Hej, hej, hagi, wagiego może sobie nagramy. Widzicie się, w ogóle ja trochę tam sobie już hagi, wagi nowych ja wbijałem. Tam jeden był, widzowie, wiecie? Kisi mi się udało mi się zdobyć, złomki się mi się udało mi się zdobyć i o taką.
Widzowie, napiszcie w komentarzach, czy tutaj jeszcze coś może być. Hmm. Hmm. Coś tej gierce, bo nic nie mogę tej gierce jeszcze znaleźć.
No? Dobra, to idę.
To by to było, widzowie.
No.
Tutaj coś powinno być pewnie. Nie.
Chodź do klatki, dobra?
Oj, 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 oj.
Cześć.
Dobra, widzowie.
Dzięki. Wzajemnie.
Nagrywamy. Dawajcie.
Spoko.
Co?
To mówi spoko.
Spoko.
Oj, widzowie, idziemy dalej. Idziemy, idziemy, idzie. Idziemy, idziemy, idziemy. Cześć, Baldi. Gdzie ja tak się nie depnę, widzowie, tylko idę. A gdzie to może jeszcze być? Tutaj właśnie. Tutaj coś powinno być. Tutaj nic nie ma, widzowie. Jest hakerski hagiwagi. Hmm. Tutaj można schować. Nie, widzowie, może dołączę. Dobra. Widzowie, kończymy i też idźcie na kanał mojego żółwika, który tam nagrywa w swoim pokoju. Kolejny raz tutaj przyjdzie.